Dzisiaj o modlitwie małżeńskiej. Chyba wszyscy wiemy, jak to wygląda.
Aniele Boży, klucz mój zawsze nie gadaj.
Cześć, cześć, witajcie.
Dzisiaj zapraszamy Was do modlitwy małżeńskiej. Porozmawiamy o niej, kiedy myślimy o tym, co to jest modlitwa małżeńska, to możliwe, że każdy wie, co to jest, bo miał takie doświadczenie. Ale jakiś jest zawsze trud. Na pewno on wynika z różnych przyczyn. Może wynikać z tego, że wstydzimy się, krępujemy się wspólnej takiej modlitwy. Może po prostu nam się też nie chce. Czasami też się wydarza tak, że nie widzimy owoców tej modlitwy i rezygnujemy łatwo z takiej formy spotkania ze sobą i z Panem Bogiem. Czasami może być też tak, że robimy, bo nam każą i nie czujemy tego.
Jest bardzo dużo różnych szkół modlitwy małżeńskiej. My dzisiaj zapraszamy jakby, żeby spojrzeć na dwie drogi. Tylko dwie. One są bardzo nam bliskie, więc po prostu dzielimy się dlatego takimi dwoma spostrzeżeniami, takimi dwoma drogami, szkołami. Modlitwa małżeńska. Pierwsza szkoła kładzie większy nacisk na słowo sama modlitwa. I to jest modlitwa rozumiana tak zwyczajnie, że
Odmawiamy wspólnie różaniec, koronkę, zwykły pacierz, może nawet nieszpory, czy jutrznie, różne formy, które są po prostu znane i które myślę, że bardzo często odmawiamy.
nawet kiedy się modlimy takimi zwykłymi modlitwami właśnie, na początku odczuwamy jakieś skrępowanie, wstyd, to jest normalna rzecz. Z czasem ta modlitwa może się przeradzać w taką modlitwę, tak zwaną modlitwę ocalenia. To jest modlitwa bardzo podobna do modlitwy Tobiasza i Sary z Księgi Tobiasza. To jest modlitwa, która woła o życie. Kiedy masz doświadczenie, że twoje życie jest zagrożone, że blisko jest śmierć w różnych przestrzeniach, nie? Kiedy wołasz do Pana, Panie, uratuj.
Ratuj. Mamy bardzo często takie doświadczenie, bo to jest modlitwa za na przykład nasze dzieci, za nas. Mamy jakieś trudy, o które prosimy, aby Pan Bóg dał jakieś światło, znalazł rozwiązanie. Czasami nas proszą inni bliscy, że pomódlcie się za nas i też się modlimy. Także ona nam towarzyszy bardzo często i jest to bardzo dobra modlitwa.
Zasadniczo taki rodzaj modlitwy, właśnie uwielbienia, dziękczynienia, prośby, właśnie te formułkowe modlitwy wszystkie, można nazwać modlitwą też wspólną. To jest delikatna taka różnica, dlatego że wspólnie możesz się modlić nie tylko z żoną, nie? Wspólnie możesz się modlić z bratem, z siostrą ze wspólnoty, nie? Z rodziną, z dziećmi. A my chcemy jakby pójść troszeczkę dalej, to znaczy znaleźć jakąś taką różnicę, czym się różni modlitwa wspólna od modlitwy małżeńskiej.
Małżeńskiej.
Modlitwa małżeńska. Małżeńska, czyli jaka? Bo to jest coś innego niż wspólna. Małżeńska, czyli ma pewnego rodzaju wyłączność, intymność. To, co masz dla współmałżonka, nie masz dla nikogo innego.
Nie podzielisz się tym z innymi.
To jest taki rodzaj modlitwy małżeńskiej, jakby, że stajesz w prawdzie przed Bogiem nagi. I to jest taki rodzaj modlitwy, kiedy pozwalasz współmałżonkowi na to patrzeć. Twoja relacja z Bogiem sam na sam, a w niej uczestniczy twój współmałżonek, który się temu przygląda.
I jednocześnie współmałżonek staje też w takiej samej postawie wobec Boga i wobec ciebie. Czyli nawzajem, jakby wzajemnie odkrywacie siebie przed Bogiem, pozwalając na to, abyście też wzajemnie słyszeli i oglądali to, jak stajecie w prawdzie przed Panem Bogiem. Uczestniczymy wtedy w czymś bardzo, bardzo intymnym, wyjątkowym i to wymaga odwagi.
To jest coś tak niezwykłego, że można to jedynie porównać do aktu. Tak intymnego, że można powiedzieć, że to jest tylko akt spotkania. I tak jak modlitwa może stać się aktem, tak samo w drugą stronę akt może stać się modlitwą.
Tu powiem takie osobiste doświadczenie. Kiedyś jak mieliśmy remont w domu, to cały dzień spędziliśmy na tym, żeby biegać za zakupami, to takie płytki, to takie, to siakie, to taki kran, to coś taki klej w ogóle i tak dalej. Jeszcze dzieci małe. Wiadomo, jakby wydawało mi się, że wtedy nie ma ważniejszych spraw niż ten remont. <laughs> I kiedy siedliśmy do modlitwy, wieczorem modliliśmy się z moją żoną, to ja nagle słyszę, że moja żona na modlitwę przynosi sprawy z pracy. Jakież to było moje zdziwienie, kiedy mi się wydawało, że my całym sercem jesteśmy teraz tu, w domu, przy dzieciach, przy remoncie. I to jest takie odkrycie, że my na modlitwę przynosimy nasze pierwociny, najważniejsze rzeczy. I one w modlitwie z współmałżonkiem jakby bardzo często są różne. Kiedy na modlitwie takiej intymnej, małżeńskiej odkrywamy się przed sobą, nie? Jakby doświadczamy takiej nagości przed Bogiem w prawdzie, kiedy stajemy, kiedy mamy dostęp do serca współmałżonka, kiedy zaczynamy tam wchodzić, to na początku czujemy się bardzo nieswojo, trochę jak tu. Jakbyśmy byli w jakiejś ciemni. Trochę tego nie rozumiemy. To, że się znamy, to jest co innego, a to, czy rozumiemy swoje serce nawzajem, to jest zupełnie co innego. I kiedy tam zaglądamy, to widzimy, że Bóg na tej modlitwie oświeca serce mojego współmałżonka. Pojawiają się takie światełka. I w tym świetle widać zranienia mojej żony, nie? Jakieś pragnienia, jakieś plany, jakieś troski, z którymi w ogóle przyszła na tą modlitwę. Dopiero w świetle, bo to Bóg oświetla jej serce, a ona mi tylko pozwoliła przy tej modlitwie być. To jest niezwykła rzecz, bo się okazuje, że tu, gdzie jesteśmy, że to serce jest bardzo, bardzo obszerne, że jest wielkie i że przestrzenie odkrywają się cały czas jeszcze dalej. Mało tego, to jest takie doświadczenie, kiedy zaczynasz wchodzić w serce współmałżonka, że widzisz, że ono jest piękne, że tam są kolory, że tam Że to jest świątynia, nie? W której mieszka Bóg. Że moja żona jest tą świątynią. To jest niezwykłe odkrycie i jakby takie przestrzenie, które są zakryte. To nie jest tak, że my to wiemy, nie? To jest łaska Boża, że Bóg daje odkryć serce mojej żony. To zobowiązanie woła do tego, żeby być jedno. I teraz tak, jedno to nie znaczy razem. Razem to jest zupełnie co innego, bo można razem coś robić, nie? Ale osobno jesteśmy w tym samym kierunku, ale żeby być jedno, to że trzeba wejść do tej drugiej osoby, nie? Do tego serca. To trzeba być wpuszczonym do tego serca, nie? Więc ta modlitwa zaprasza do trudnej rzeczy, do tego, żeby być jedno. To nie jest tak, że ta modlitwa przychodzi tak o, na pstryknięcie. To jest dosyć trudny proces pewnego odkrywania się nawzajem i do tego też trzeba tego pragnąć. W małżeństwie oboje muszą pragnąć takiego rodzaju modlitwy. Jest pewnego rodzaju taka ścieżka w ogóle i taki pomost pomiędzy tym, żeby przejść z tej części bardziej modlitewnej, takiej formułkowej, na taką modlitwę właśnie serca małżonków. I tym pomostem jest Słowo Boże. My zapraszamy do tego, żeby na modlitwie małżeńskiej jakby też dzielić się w takiej cichości, w takiej intymności Słowem Bożym, co Pan Bóg mówi do mego serca. To bardzo ułatwia wejść potem w taką modlitwę prawdy, właśnie modlitwę serca, kiedy ja staję nagi przed Bogiem, niejako, nie? I przed swoim współmałżonkiem, że pozwalam mu na to, żeby on na to patrzył. A teraz taka sztuczka. I jesteśmy w sypialni Doroty i chcemy ich popytać o modlitwę małżeńską.
I Rafała.
Czym jest dla nich, jak się zmieniło ich życie, jak się zmieniły ich serca po takim doświadczaniu właśnie modlitwy małżeńskiej. Powiedzcie nam coś.
Modlitwa małżeńska dla nas bardzo ważna i jest naszym wspólnym punktem dnia, na które czekamy.
Jest takim oparciem w Bogu. Jako małżonkowie możemy do Niego razem się zwracać.
Możemy go razem doświadczać. I to jest takie piękne. Na przestrzeni czasu ta modlitwa wyglądała różnie. Na początku, no, tak trzeba powiedzieć, że ona była taka bardziej życzeniowa, nie? Żeby mój mąż się zmienił, czy moja żona.
Natomiast teraz to już jest w taki sposób, że przynajmniej u mnie, że dziękuję Panu Bogu za każdy dzień, że jeszcze możemy razem być, przeżywać.
Odczuwam przede wszystkim taką łagodność podczas tej modlitwy. Cały trud danego dnia powierzamy Panu Bogu i jest nam po prostu łatwiej przeżywać to wspólnie niż osobno.
Doświadczenie Pana Boga razem powoduje taką bliskość duchową, co jest szczególnie dla kobiety ważne, żeby łatwiej, powiem tak, akt małżeński nigdy już po wspólnej modlitwie nie wyglądał tak samo jak przed. Jest szczególnie pomocna w sytuacjach takich kryzysowych, ponieważ oboje ją lubimy, czekamy na nią, więc jak mamy taki czas, że albo żona ma focha, albo gdzieś tam mamy różne zdania na dany temat, no a jednak mimo wszystko chcemy być wierni Panu Bogu.
To ten moment po prostu łagodzi ten cały spór, to napięcie. Potrafimy wyjść z tej sytuacji obronną ręką i pogodzić się, oddać siebie Panu Bogu w danym momencie.
Spojrzeć takimi Bożymi oczami na drugą osobę. I wtedy zamiast złości pojawia się uśmiech.
Modlitwa małżeńska dla mnie jest też takim momentem oczyszczenia, takim powiązaniem naszych serc, gdzie nasze takie intymne rzeczy, takie nasze małżeńskie odkrywamy w sobie i oddajemy sobie nawzajem.
Gdzie w takiej codziennej rzeczywistości nie bylibyśmy w stanie sobie powiedzieć, jak to w życiu nie zakładamy różne pozy. Natomiast tutaj odzyskujemy tak jakby i zaufanie na nowo do siebie, ale pogłębiamy naszą relację.
Ale to jest takie też przypomnienie, że jako małżonkowie kochamy się, jesteśmy dla siebie stworzeni i przed Panem Bogiem nie mamy nic do ukrycia.
Czujemy też taką siłę sakramentu, gdzie po ludzku to byśmy powiedzieli, że no jak tak jak mówi świat, no jak coś nie wychodzi, to trzeba zamienić na kogoś innego na przykład, tak? Natomiast to jest niesamowity taki właśnie owoc tego, że ciągle chcemy oboje, nie? Próbować i dawać z siebie wszystko, co najlepsze.
No i najlepsze jest w tym wszystkim to, że ciągniemy się nawzajem.
No tak.
To jest i najważniejsze.
Dziękujemy bardzo Dorotce i Rafałowi za to, że nas zaprosili do swojego domu. Żeby ten filmik nie był tylko filmikiem, jak zwykle zapraszamy Was do pewnej pracy. Do zadania sobie pewnego rodzaju trudu w małżeństwie. Pierwsze to jest to, żebyście sobie zadali pytanie, czym dla Was dzisiaj jest modlitwa małżeńska, jak ją rozumiecie. I dzisiaj rozmawialiśmy, czy bardziej modlitwa, czy małżeńska. Może to jest warte po prostu pomyśleć, jakoś zastanowić się na tą chwilę, w jakiej jesteście. Czy ta modlitwa małżeńska was przemienia, nie? Czy was uzdrawia, czy widzicie jej owoce? Bo jeżeli jest tak, że odczuwacie jakiś trud i nie widzicie właśnie jakichś takich pozytywnych rzeczy, to warto popracować nad nią, nie? Bóg czeka z łaskami, chce was, ciebie i ciebie obdarzyć po prostu wszystkim, co najlepsze, związane właśnie z modlitwą małżeńską. Coś jeszcze?
Może warto zacząć właśnie chociażby od wspólnej modlitwy i przy pomocy Słowa Bożego przejść na tą małżeńską, do czego bardzo Was zachęcamy.
Szalom, szalom. Szalom, szalom, do zobaczenia za tydzień, czy tam kiedy, przy modlitwie rodzinnej.